Witajcie kochani! Dziś zapraszam Was na zupełnie nową serię. Będzie to seria poświęcona dla wizażystów i dla osób, które zawodowo chciałyby malować. Jeśli nie wiesz, jak zgromadzić swój zawodowy kuferek, jakie produkty są takim makijażowym absolutnym must have w zawodzie wizażysty, to pokażę Ci krok po kroku w kolejnych odcinkach moje wyposażenie kuferka i produkty, bez których przez lata nie mogę się obejść absolutnie. Moi drodzy, tak jak powiedziałam w zapowiedzi, postanowiłam stworzyć serię odcinków dedykowaną osobom, które chciałyby lub są wizażystami, a chcą poszerzyć czy uzupełnić swój kufer. Chcę Wam krok po kroku pokazywać produkty, z których w swojej pracy korzystam najczęściej, z uwzględnieniem tego, na jakie okazje wykorzystuję te produkty, dla jakich skór i dla jakiej grupy klientek te produkty mi się przydają. Mam nadzieję, że ta seria będzie dla Was przydatna, jeśli takie tematy są dla Was ciekawe. Jeśli chcecie więcej odcinków właśnie z tej serii, to koniecznie zostawcie suba, zostawcie lajka, zostawcie komentarz, nad jakimi produktami najbardziej się zastanawiacie albo czego w Waszym kufrze brakuje. Ja to wszystko będę oczywiście czytać i Wam odpowiadać. A teraz przechodzę do pudrów. I pierwsza kategoria pudrów to będą pudry turbomatujące, które wytrzymają naprawdę cały, cały dzień. Nie są to pudry, których używam przy sesjach zdjęciowych, są to pudry, których używam podczas nagrań oraz pudry, których używam do wykończenia makijaży wieczorowych czy ślubnych. Pierwszym i oczywiście kultowym absolutnie produktem, który znajdziecie w wielu miejscach tutaj na YouTubie, będzie Translucent Powder od Laury Mercier. Ten puder uwielbiam z kilku powodów. Po pierwsze, mimo tego, że bardzo intensywnie matowi, prawie zupełnie nie zmienia koloru skóry. Świetnie sprawdza się zarówno nakładany puszkiem, nakładany pędzelkiem, jak i nakładany przy pomocy mokrego Beauty Blendera. W każdej z tych opcji da nam odrobinę inne krycie i odrobinę inny rodzaj matu. Jednak w każdej sytuacji będzie to puder naprawdę bardzo trwały. Oprócz tego macie tutaj zadowalającą pojemność, jeśli chodzi o pracę makijażysty, bo jest tu aż dwadzieścia dziewięć gramów. To nie jest standardowa wielkość, naprawdę jest to jeden z większych pudrów dostępnych na rynku. Warto szukać go w promocjach na Douglasie albo w internecie, bo często promocje właśnie na ten puder się zdarzają. Dla kogo ten puder się nie sprawdzi? Absolutnie nie sprawdzi się dla skór suchych i nie lubię go również używać na skórach dojrzałych. Moim zdaniem wtedy podkreśla zmarszczki, daje wrażenie suchości skóry, daje wrażenie spięcia skóry, więc pamiętajcie, to jest puder idealny do skór tłustych, do skór mieszanych i raczej do skór dość młodych. Kolejny puder odkryłam stosunkowo niedawno, ale zdążyłam go już naprawdę mocno pokochać. Jest to puder doktor Irena Eris. Ten puder jest jeszcze drobniej zmielony od pudru od Laury. Ma tutaj taką świetną siateczkę i opakowanie, które uniemożliwia mu wysypywanie się w dużej ilości, za co bardzo go cenię. Zobaczcie, on jest ekstra miałki, tak naprawdę nie zostawia absolutnie żadnego koloru. Ten konkretny puder nazywa się Matte and Blur Makeup Fixer w odcieniu również Translucent. Pudrów z doktor Eris macie kilka, każdy z nich będzie dawał inny stopień krycia, inny rodzaj wykończenia, więc jeśli potrzebujecie pudru, który rewelacyjnie zmniejszy widoczność porów, który nie będzie absolutnie widoczny na skórze, który wytrzyma długie godziny, to ten puder jest naprawdę rewelacyjnym rozwiązaniem. Wychodzi dość drogo, jeśli go porównamy na przykład z Laurą, a to dlatego, że tutaj tego pudru mamy tylko dziesięć gramów. dziesięć gramów za około dziewięćdziesiąt złotych, osiemdziesiąt złotych. Taka jest mniej więcej cena tego pudru w internecie. Więc jeśli go policzymy razy trzy, to zobaczcie sami, że puder z Laury wychodzi nam wtedy naprawdę w bardzo atrakcyjnej cenie. Natomiast puder z doktor Eris jest zdecydowanie drobniej zmielony niż puder z Laury i moim zdaniem daje jeszcze intensywny mat, jeśli go nałożymy puszkiem na twarz. Więc jeśli macie takie klientki, warto mieć coś takiego w kuferku, na pewno. Jeśli jesteś osobą początkującą albo Twój budżet po prostu nie jest zbyt duży, to polecam Ci również puder z Paese. Jest to seria High Rise. Mój jest w odcieniu Light Beige, ale tutaj tych odcieni jest więcej. Myślę, że takim odcieniem najbardziej neutralnym będzie właśnie ta dziesiątka, dlatego że jest to puder, który daje odrobinkę zabarwienia. Więc jeśli wybierzesz odcień ciemniejszy, na skórach bardzo jasnych może on się nie sprawdzić, może dawać efekt przyciemnienia. Z racji tego, że jest to puder, który barwi, nie do końca nadaje się pod oko, ponieważ wtedy może zmienić kolor Twojego korektora. Ponieważ jest to puder ryżowy, tak jak nazwa wskazuje, to również będzie miał on właściwości silnie matujące. Nie będzie on dawał tak długiego i trwałego matu jak Laura albo jak doktor Eris, ale również jest to bardzo dobrej jakości puder. Ten puder wychodzi nieco taniej niż puder z Laury, ponieważ mamy tutaj dziesięć gramów za niecałe czterdzieści złotych. Więc jeśli tą samą gramaturę chcielibyśmy przeliczyć na Laurę, no to zdecydowanie ten puder wychodzi nam bardziej ekonomicznie. Kolejny puder to mój hit w kufrze, który noszę ze sobą od wielu lat. Na samym początku poleciła mi go moja stała klientka, dziś już stała, I on absolutnie skradł moje serce. Jest to puder z Chanel Universel Libre w odcieniu dwadzieścia Clair Translucent jeden. Tego pudru mamy również bardzo dużo. Tu jest trzydzieści gramów, więc nawet jeszcze o gram więcej niż w Lorze. Jest to puder matujący, który jednocześnie ma w sobie delikatną drobineczkę odbijającą światło. Tego pudru zostało mi już naprawdę bardzo niewiele, więc będę musiała dokupić kolejne opakowanie. Jest również turbo leciusieńki, nie tak lekki jak puder z doktor Eris, ale również niesamowicie lekki. Daje efekt matu połączonego z satyną, czyli sprawdzi się jako puder matujący również do skór bardziej dojrzałych. Jeśli zdarzają Wam się klientki ze skórą bardziej dojrzałą, a jednocześnie mieszaną, czy nadal ze skłonnością do rozszerzonych porów, ale już właśnie zmarszczek również, to ten puder świetnie Wam się sprawdzi. Do tego fanki luksusowych kosmetyków na pewno docenią tutaj opakowanie, firmę, docenią zapach tego kosmetyku, więc warto mieć go w swoim koszyku. Przechodzimy do kolejnej kategorii pudrów. W tej kategorii znalazły się dwa produkty. Pierwszy z nich to puder od Charlotte Tilbury, jest to Magic Powder, mój jest w odcieniu dwa. Oraz puder sypki Natasha Denona, jest to Invisible H D Powder, mój jest w odcieniu zero jeden Light Medium. Ten puder jest jasny, ale znowu nie daje Wam efektu rozjaśnienia. Ma świetne zamykane siteczko, dzięki któremu w podróży nic Wam się nie wysypuje. Tego pudru w opakowaniu, moi drodzy, mamy jedenaście gramów. Nie jest to puder najtańszy, a w zasadzie jeden z droższych w tym zestawieniu, jeśli nie najdroższy, tak sobie teraz myślę. Ten puder uwielbiam za to, że on klei się do skóry. On daje efekt totalnie niewidocznej warstwy na skórze. Ma piękny brzoskwiniowy odcień, dzięki któremu jeśli Wasza skóra jeszcze na koniec potrzebuje odrobiny światła, odrobiny zdrowego takiego blasku, blasku nie błysku, to ten puder sprawdza się idealnie. Uwielbiam go używać również na mokro przy pomocy zwilżonego Beauty Blendera. Uwielbiam go również na klientkach dojrzałych, które mają już zmarszczki. Świetnie sprawdza mi się ten puder również podczas sesji zdjęciowych, jeśli potrzebuję właśnie dodatkowego krycia, jeśli makijaż zaczyna gdzieś już powolutku sobie zjeżdżać i uciekać i ja potrzebuję jednocześnie odrobinę zmatowić moją modelkę i dodać jej krycia. Wtedy nakładam go na mokry beauty blender i ten puder wypełnia mi jakby te zjedzone przestrzenie w makijażu, jednocześnie nie daje efektu pudrowej twarzy. Czas na puder od Charlotte Tilbury. On w zasadzie dzieli się na osoby, które go kochają i kochają. Mimo jego niewątpliwie słabego zapachu, jest to puder już kultowy w kręgach wizażystów, makijażystów na całym świecie. To dlatego, że jest tak bardzo drobno zmielony i tak bardzo leciusieńki, że nadaje się do stosowania również dla tych osób, które mają już konkretne zmarszczki. Jego po prostu totalnie nie ma. Totalnie nie widać. Żaden z pudrów, które pokazałam Wam do tej pory, nie daje aż takiego niewidocznego efektu jak ten konkretny puder. Świetnie sprawdzi się w związku z tym dla skór mieszanych, dla skór suchych, dla skór atopowych, dla skór bardzo cieniusieńkich, dla skór turbo dojrzałych. Jeśli potrzebujecie go właśnie do makijażu ślubnego albo potrzebujecie go na sesji dla osoby w dojrzałym wieku, to on świetnie się sprawdzi. Jest bardzo wydajny, nakładamy go naprawdę niewiele. Może być nakładany na większy pędzel, może być nakładany na malutki pędzelek. Ja go najczęściej przy pomocy takiego pędzla od Maxineczki lub właśnie podobnego jednego z pędzelków do rozświetlaczy delikatnie wklepuję w skórę i uzyskuję efekt takiej pięknej świeżości i jednocześnie satyny. Bardzo ładnie zmniejsza widoczność porów i tak jak Wam powiedziałam, nadaje się również do nakładania bardzo blisko w okolicy oka, bez efektu pogłębienia zmarszczek. Czego jeszcze nie powiedziałam, to tego, że tego pudru mamy trzynaście gramów, kosztuje około sto sześćdziesiąt złotych i możecie go na ten moment zamówić jedynie przez internet, ale ponieważ firma jest brytyjska, to nie płacicie ani cła, ani żadnych dodatkowych podatków. Ze swojej strony mogę również dodać, że paczki od Charlotte dochodzą bardzo szybko, więc jeśli zastanawiacie się nad takim zakupem, to naprawdę na paczkę od Charlotte czekacie mniej więcej tyle samo, co na paczkę z Polski. Czas na produkty specjalnie dedykowane skórze pod oczy i tutaj mam dla Was dwa produkty. Jeden z nich to będzie znowu wersja bardziej ekonomiczna, czyli puder od Paese. I jest to oczywiście Cloud Puff, puder, którego jest tutaj pięć i trzy dziesiąte grama. Jest w białym kolorze, ale nie musicie się tego obawiać, dlatego że on nie daje efektu mimo wszystko rozbielenia. Pięknie ginie, zobaczcie sami.
W ogóle nie postarza okolicy oka. Świetnie sprawdza się do nakładania takim malutkim pędzelkiem. Raczej odradzam nakładanie tego pudru mokrym beauty blenderem, ponieważ wtedy ten efekt bielenia może nam się pojawić. Jest to również puder, z którego ja bardzo często korzystam podczas nagrań dla osób ze skórą ekstremalnie dojrzałych. Ten puder jest naprawdę świetny. I drugi mój puder pod oczy, który jest moim must have'em, jeśli chodzi o sesje zdjęciowe i nagrania, to jest puder Laury Mercier i jest to Secret Blurring Powder, odcień numer jeden. Z tego co wiem, ten puder dostępny jest tylko w odcieniu jeden, więc niech Was to nie zmyli, że jest numerek. Jest to takie maleńkie cudeńko w białym kolorze i jest to wyjątkowa formuła pudru, ponieważ mamy tutaj puder w kremie. Taka jest przynajmniej konsystencja tego kosmetyku. To nie jest typowo pudrowy produkt. Ten produkt wklepuję najczęściej przy pomocy palca albo zwilżonego beauty blendera w postaci tego malutkiego jajeczka. On daje efekt satynowy, daje efekt w zasadzie niewidoczny. Jeśli jest nakładany palcem, będzie odrobinę bardziej mato-, matowy. Jeśli będzie nakładany małym beauty blenderkiem, to będzie dawał efekt wręcz mokrej skóry, ale utrwalonej. To jest mój absolutny hit, jeśli chodzi o skórę dojrzałą albo o taki makijaż, którego ma być nie widać zupełnie, ale wiadomo, że on jednak jest. Jeśli robię make-up no make-up, to staram się używać właśnie tego pudru, ponieważ on daje mi gwarancję, że nie będzie się skóra załamywać podczas uśmiechu, że nie będzie się ważył korektor, ale jednocześnie, że pudru tutaj zupełnie nie widać. Kolejny produkt to produkt ultra luksusowy, który w drogeriach dostępny jest od wielu, wielu lat. Kiedy ja już zaczynałam jakieś trzynaście lat temu swoją przygodę z makijażem, on już był kultowy i tak zostało do dziś. Mowa oczywiście o meteorytach z Guerlain. Moje aktualne są w wersji, zobaczcie, takiej różowo-zielono-żółto-biało-fioletowej. Czyli w zasadzie mamy tutaj mieszankę tych kuleczek, które nam korygują skórę, które dają efekt przede wszystkim w takiej tonacji odświeżenia, rozświetlenia. Każda z tych barw, jak wiecie, może być dostępna również w wersji korektorowej w wielu firmach i te kolory głównie odpowiadają za ukrywanie zmęczenia, za odświeżanie skóry, za ukrywanie czerwonych naczynek. W związku z tym ten puder pięknie rozświetla, pięknie wykańcza makijaż. Jest to typowy puder, którego używam jako toper, jako puder nakładany na inny puder. Czyli najpierw matuję sobie skórę, najpierw zabezpieczam cały makijaż, wklepując puder równomiernie.
A później tym pudrem robię sobie tylko efekt wykończenia tam, gdzie tego potrzebuję. Czyli jeśli chcę dodać odrobinę blasku w okolicy oka, jeśli chcę delikatnie rozświetlić okolice tutaj kości policzkowej, skroniowej, to wtedy dodaję tutaj delikatnie tego pudru i on daje mi piękne wrażenie po prostu satyny na buzi, nie postarza absolutnie, nie daje wrażenia, że buzia tutaj jest zbyt pudrowa, ale pamiętajcie, jeśli macie rozszerzone pory, jeśli macie błyszczącą skórę, jeśli ta skóra jest naprawdę tłusta, uważajcie na wszystkie te miejsca, w których może się wyświecać, ponieważ w pudrze meteoryty macie zawarte drobinki odbijające światło i to, że one pięknie odbijają i pięknie dają efekt wygładzenia i rozświetlenia, zemści się, jeśli nałożycie je w centralnej części Waszej twarzy. W każdym pudrze mówię Wam o pojemności, powiem również tutaj. Meteorytów mamy w tym pudełeczku trzydzieści trzy gramy, więc naprawdę dużo. No i jest to produkt w cenie blisko trzystu złotych, ale naprawdę jest bardzo wydajny i jeśli szukacie produktu, który będzie pachniał luksusowo, który przeniesie Waszą klientkę do innego bajecznego świata i daje jej chwilkę zapomnienia, to jest naprawdę wart swojej ceny. Czas na produkt, który sprawdzi się dla osób, które kochają makijaż naturalny oraz dla tych, które mają skórę ultra wrażliwą. To będą pudry mineralne. Pudry, z których ja najczęściej korzystam w swojej pracy, to marka Pure Colors oraz marka Annabelle, którą tutaj już też wielokrotnie widzieliście. Dlaczego pudry tych firm? Po pierwsze, ich składy są bardzo króciutkie i bezpieczne. Po drugie, są to kosmetyki w pełni naturalne, wegańskie, ekologiczne, mineralne. Dzięki temu, jeśli mam klientkę, która zwraca um, uwagę na jakikolwiek z tych aspektów i mnie pyta, czy to jest produkt dobry dla wegan, czy to jest produkt nieszkodzący przyrodzie, czy to jest produkt z kosmety- ze składem naturalnym i tak dalej, to tutaj w każdej opcji mogę odpowiedzieć tak, tak i tak. Dlatego zdecydowanie polecam takie produkty mieć w zanadrzu, ponieważ mogą Wam się zdarzyć właśnie klientki, które o takie rzeczy Was zapytają, dla których będzie to istotne. Takiego pudru nie należy się bać i nie należy go traktować wyłącznie jako puder, ponieważ są to podkłady mineralne, które dają Wam jednocześnie efekt przypudrowanej skóry. Taki podkład nakładamy już po zaaplikowanym korektorze. Pamiętajcie, że tutaj kolejność musi się zmienić.
Oraz nie musimy go już dodatkowo pudrować. Dodatkowo poprzez to, że mamy tutaj tlenek cynku, działa on antybakteryjnie na skórę i powoduje, że skóry tłuste, skóry z rozszerzonymi porami dużo dłużej wytrzymają w makijażu. On również bardzo ładnie w ciągu dnia się utlenia, nie zmieniając kolor, tylko utlenia, zmieniając się jakby na skórze. Staje się taki coraz bardziej płynny, coraz bardziej plastyczny. Takie pudry są również dość wydajne, więc polecam Wam mieć awaryjnie takie produkty w koszyku. Ja bardzo często na koniec makijażu, jeśli gdzieś widzę, że skóra potrzebuje jeszcze odrobinki dodatkowego krycia, biorę sobie zmoczony Beauty Blender i nim wtłaczam produkt miejscowo w skórę i uzyskuję tym samym dużo ładniejszy, dużo bardziej idealny efekt pokrycia mojej buzi. Warto mieć pudry, które świetnie nadają się do poprawek w ciągu dnia. I dwa takie pudry, które ja dla Was przygotowałam, które są moimi hitami, to jest puder z Maka i to jest Studio Fix oraz puder od Charlotte w wersji prasowanej. Te dwa pudry są takim moim niezbędnikiem w kosmetyczce, kiedy muszę z moją gwiazdą czy z moją klientką gdzieś się przemieścić po wykończeniu makijażu, albo po prostu w studio wiem, że spędzimy jeszcze długie godziny. Ten e, puder jest w odcieniu akurat N pięć, czyli w moim ulubionym odcieniu dedykowanym dla panów. Dla, e, kolor, z którego uwielbiam korzystać, jeśli chodzi o panie, to będzie C dwa i N trzy. To są takie pudry, em, które idealnie do większości karnacji mi się sprawdzają i do rozświetlenia okolicy zmęczonego oka już w ciągu zdjęć oraz nie przyciemniają wtedy skóry, ale dają mi dodatkowe, bardzo satynowe, miękkie i naturalne krycie. Puder z Charlotte również daje Wam piękny efekt po prostu przykrycia, wyrównania, zmatowienia skóry, ale bez efektu sztuczności. Te dwa pudry zdecydowanie warto mieć w swoim makijażowym kuferku. Uff, trochę tych pudrów było. Wiem, dla osoby, która maluje się sama w domu i nie potrzebuje takiego wyposażenia, to zdecydowanie za dużo. Jednak w pracy makijażysty bardzo ważne jest to, żeby mieć produkty dostosowane absolutnie do każdej okazji, do każdej nawet nieprzewidzianej sytuacji i do zmieniających się potrzeb naszych klientek czy osób przez nas malowanych. Inny produkt będzie potrzebny dla piętnastoletniej modelki, inny będzie potrzebny dla panny młodej, a jeszcze inny, jeśli będziecie mieli panią, która ma sześćdziesiąt plus, pięćdziesiąt plus. Każda z tych osób ma inną skórę, ma inne potrzeby, lubi inny stopień krycia i inny rodzaj wykończenia makijażu. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Was przydatny, że pomoże Wam rozeznać się w tym jakich pudrów jeszcze Wam brakuje, albo może odkryję przed Wami jakieś pudry, których jeszcze zupełnie nie testowaliście, nie używaliście, a będziecie chcieli spróbować. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy znalazły się tutaj jakieś hity, których Wy również używacie w swojej pracy i nie możecie się bez nich obejść, oraz jakieś produkty, które dla Was są zaskoczeniem z mojego kufra. Nie zapomnijcie również o lajkach, które są dla mnie naprawdę bardzo motywujące do dalszej pracy, i o subskrypcji, jeśli chcecie dostawać powiadomienia o kolejnych odcinkach z tej i innych serii. Tymczasem ja dziękuję Wam za dzisiaj, żegnam się z Wami i ściskam Was naprawdę mocno.